Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Czym jest klimatyzacja? Klimatyzacja to technologiczny system ogrzewania slash wentylacji wnętrz. Klimatyzator jest traktowany jako podstawa do tworzenia klimatu. Instalacja z reguły ma dwa tryby. Automatyczny, gdy jednostka sterująca klimatem samodzielnie wybiera optymalną temperaturę slash kierunek mas powietrza, koncentrując się na wskazaniach odpowiednich czujników. Ręczny. Temperatura powietrza jest ustawiana niezależnie za pomocą elementów sterujących, prędkość wentylatora, kierunek powietrza, tryb recyrkulacji. Zasada działania. Klimatyzacja w samochodzie działa za pośrednictwem wiązki klimatyzator slash grzejnik. Dzięki interakcji tych jednostek możliwe jest utrzymanie ustawionej temperatury powietrza i dostarczenie jej do przedziału pasażerskiego. Systemy wentylacji slash ogrzewania oraz klimatyzacji są zaangażowane w działanie klimatu. Wszystkie trzy elementy są połączone w jednej jednostce sterującej. Schemat klimatyzacji wnętrza samochodu. Jednocześnie każdy system składa się z kilku węzłów. Ten sam klimatyzator zawiera sprężarkę, parownik, odbiornik, skraplacz, chłodnica nagrzewnicy i wentylator powietrza nawiewanego tworzą szkielet systemu ogrzewania i wentylacji. Klimatyzacja w samochodzie może być jednostrefowa, standard, dwustrefowa, kierowca slash pasażer z przodu, trzystrefowa, opcjonalnie, dla tylnego rzędu siedzeń, czterostrefowa, opcjonalnie, podział systemu klimatyzacji tylnego rzędu na dwie strefy, wielostrefowe. Systemy klimatyzacji umożliwiają zmianę temperatury slash kierunku przepływu powietrza dla każdej osoby siedzącej w kabinie indywidualnie. Ponadto klimat może być inteligentny, może niezależnie zmieniać temperaturę powietrza i prędkość wentylatora. Klimatyzacja w samochodzie klasy Executive pozwala również na zmianę stopnia oświetlenia wnętrza za pomocą osłon przeciwsłonecznych. Elementy sterujące. Do utrzymania wymaganego klimatu wnętrza można wykorzystać następujące elementy. Jednostka sterująca. Przychodzące informacje z czujników są przetwarzane elektronicznie. Specjalny program automatycznie dekoduje przychodzące dane, a następnie formułuje i wysyła instrukcje do siłowników. Siłowniki, różne silniki napędzane elektrycznie, klapy, czujników wejściowych, czujniki fotodioda. Wykrywa poziom oświetlenia otoczenia. Czujnik wlotowy, zewnętrzny. Wykrywa temperaturę zewnętrzną i uzgadnia ją z temperaturą w kabinie. Znajduje się z przodu pojazdu, za zderzakiem. Czujniki wylotowe.
Identyfikują temperaturę powietrza w kabinie. Czujniki temperatury parownika. Czujnik identyfikujący ciśnienie, klimatyzacja. Czujniki układu napędowego. Czujnik nasłonecznienia. Zamontowany na przedniej szybie, podnosi slash obniża temperaturę w kabinie pasażerskiej w oparciu o określenie wpływu promieni słonecznych. Czujnik określający położenie słońca względem samochodu. Funkcje te można znaleźć w samochodach klasy premium. Są one dostarczane w zestawie z instalacjami wielostrefowymi. Istotą urządzenia jest określenie różnicy temperatur w kabinie i przywrócenie jej równowagi. Każdy czujnik działa w następujący sposób. Sygnały analogowe są konwertowane na sygnały cyfrowe i przekazywane do jednostki sterującej klimatem. Elementy wykonawcze, uruchamiające systemu kontroli klimatu, siłowniki mechaniczne slash elektryczne, silnik wentylatora. Elementy są uruchamiane za pomocą pojedynczej jednostki sterującej, która dostarcza odpowiednie sygnały. Deflektory masy powietrza. Tłumiki kontrolują przepływ powietrza i pozwalają na bardziej efektywne wykorzystanie klimatyzacji. Typy: centralny. Miesza strumienie ciepłego slash zimnego powietrza, recyrkulacyjne. Umożliwia zamknięcie slash otwarcie wlotu powietrza do kabiny z ulicy. Nie zaleca się częstego korzystania z trybu recyrkulacji, aby uniknąć tworzenia się kondensatu na parowniku, ponieważ powietrze wewnątrz kabiny ma wyższą wilgotność w stosunku do powietrza zewnętrznego. Wentylacja okienna, dla powietrza nawiewanego, oddzielne przepustnice dla pasażerów w tylnym rzędzie, a także jednostek wielostrefowych. Co jest lepsze, klimatyzacja czy klimatyzacja? Co jest lepsze? Tak naprawdę klima to klimatyzator, tylko bardziej funkcjonalny. Odpowiedź na to pytanie jest oczywista, ale nie wszystko jest takie proste. Możliwość ustawienia stałej temperatury powietrza. Klimatyzator może tylko zmniejszać slash zwiększać prędkość wentylatora, innymi słowy, po prostu mrozić. Natomiast jego przeciwnik umożliwia zarówno chłodzenie, jak i ogrzewanie przepływu powietrza, obecność trybu automatycznego. Klimatyzator nie ma tej funkcji, więc musisz być stale rozproszony, aby go dostosować. Możliwość oszczędzania paliwa poprzez wyłączenie urządzenia po osiągnięciu wymaganej temperatury. Klimatyzator działa do momentu ręcznego wyłączenia. Klimat jest lepiej tolerowany przez ludzkie ciało dzięki łagodniejszemu przejściu temperatury. Jest to możliwe dzięki czujnikom w kabinie, które wysyłają impulsy do jednostki sterującej, a ta z kolei ustawia łagodny reżim temperaturowy. Dzięki temu ryzyko przeziębienia jest mniejsze. Klimatyzator gwałtownie wyrzuca zimne powietrze, tworząc rezonans między temperaturą na zewnątrz a kabiną, co jest trudne. Wada obu systemów jest wspólna, spadek mocy silnika, o około siedem koni, co wpływa na dynamikę samochodu. Klimatyzacja i jej bliscy krewni są serwisowani w ten sam sposób.
Systemy są sprawdzane, a freon jest wymieniany dwa razy w roku. Instalacja klimatu. Ci, którzy z jakiegoś powodu nie mają klimatyzacji w samochodzie, słabe wyposażenie, mogą ją zainstalować samodzielnie. Lepiej zwrócić się o pomoc do wyspecjalizowanego serwisu oficjalnego dealera. Istnieje ogólny algorytm działań. Ostrożnie zdejmij konsolę środkową, schowek na rękawiczki z deski rozdzielczej. Otwór recyrkulacji powietrza znajduje się pod warstwą wygłuszającą. Spuścić płyn niezamarzający z nagrzewnicy i wymontować ją. Odłączyć wiązkę przewodów, akumulator. Zaznaczyć obszar otworu recyrkulacji powietrza i wyciąć go. Wykonać otwory na elementy mocujące parownik, a następnie podłączyć go. Należy również wykonać otwór w metalowej przegrodzie między komorą silnika a kabiną pasażerską, po stronie kierowcy, ale z zachowaniem bezpieczeństwa, ponieważ w pobliżu przechodzą przewody paliwowe. Zastąp okablowanie wentylatora chłodzącego w podwoziu specjalnym okablowaniem dla czujników klimatycznych. Zintegruj i podłącz czujniki sufitu slash wentylacji. Przeciągnij okablowanie, a także akumulator, przez wykonane otwory. Podłącz złącza do parownika slash nagrzewnicy i umieść te elementy w przewidzianych do tego wnękach. Wcześniej sprawdź działanie zintegrowanego sprzętu. Zamontować chłodnicę. Umieść wsporniki pod sprężarką. Zintegruj przewody przewodzące freon. Zamocować sprężarkę oraz wentylatory i wymagane przewody. Zainstalować nowy zawór dławiący, osuszacz. Przeprowadzić diagnostykę sprawności przewodów. Sprawdź szczelność połączeń i napełnij układ freonem. Po zakończeniu montażu należy sprawdzić działanie czujników i podłączonych do nich układów klimatyzacji. Jeśli wszystko działa prawidłowo, przejdź do montażu panelu. A WordPress komentarz Hello World.